Wrzucę wam surówkę, nie będę tego teraz y, montował. Mm, niestety, no nie dam rady. Jestem trochę zły, bo miałem na przygotowane materiałów, chciałem nagrywać dla was i tak dalej, i tak dalej. Miałem yy, nawet, yy, mam te multipaki dalej, chciałem dalej kolekcjonera nagrywać, potem FIFA może. Ale mój laptop po prostu już nie daje rady. Lubię montować, robiłbym to po prostu... Ale nie mogę. Za to was niestety muszę przeprosić. Mam nadzieję, że live'y pójdą. Że będzie to fajny yy, jakby pośrednik live'ów. W sensie będzie tylko jakby wysyłał się obraz i tak dalej, więc mam nadzieję, że to da radę, ale program do montażu niestety no nie da się. Ja próbuję play, obraz się nie rusza, głos jest, zacina, nie mam jak yy, przyciąć, dodać coś, jakieś efekty i tak dalej, więc no niestety no nie będę się rozwodził. Po prostu muszę wam powiedzieć, że sorry, że nie mam, nie mam jak, nie mam co, nie mam... Szkoda, bo chciałem, bo, bo miałem yy, wszystko pokupywane, chciałem nagrywać, mam już i lampę, i, i statyw, i wszystko, i po prostu nie dam, nie dam rady tego zmont- nie dam rady montować, już mam nagrane nawet, a nie dam rady zmontować. Chciałem wrócić z jakąś serią dalej, ciągnę, lubię to, no ale niestety, niestety nie dam rady. Także musimy poczekać, ja muszę poczekać na przyszły rok, być może kupuję sobie kompa, po, po to jestem za granicą w sumie. I wtedy może coś zadziałam do przodu, mam nadzieję. Szkoda, bo chciałem, bo, bo próbowałem, czyściłem kompa, wszystko i po prostu ten mój stary pryk już po prostu nie daje rady. Niestety. Sorki.